Cześć, witajcie w kolejnym poradniku do gry Footballteam, a dzisiaj o klubie, a dokładnie jak szukać klubu. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w grze, nie mamy klubu, chcemy znaleźć klub i jak to robimy? Jest kilka sposobów. Zacznijmy sobie od pierwszego. Wchodzimy sobie tutaj w czat e, i mamy zakładkę transfery. No i tutaj, jak sami widzicie, mamy takie ogłoszenia typu zapraszam do piątej ligi, zapraszam do klubu piąta liga. Mamy też takie konkretniejsze ogłoszenia typu O P J Jaworzno, trzecia liga, sto trzydziesty piąty overall, szukam obrońcy plus sto trzydzieści. I tutaj właśnie kluby ogłaszają się, kogo szukają, czy szukają pomocnika, czy szukają napastnika, e, od jakiego overalla i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy właśnie poszukać sobie klubu, który może właśnie szuka nas, e, ale dodatkowo też możemy sami zaoferować siebie. Wiadomo, że lepiej napisać troszeczkę więcej niż szukam klubu, mam sto czterdziesty trzeci overall, tylko napisać coś troszeczkę od siebie, e, że jestem taki i taki aktywny w klubie, że to i to wniosę i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę warto właśnie tutaj, e, sobie poszukać klubu. I to jest właśnie ten pierwszy sposób, że możemy znaleźć tutaj sobie klub wśród tych ogłoszeń, albo sami po prostu zaoferować siebie i czekać po prostu na wiadomość prywatną. Drugim sposobem jest grupa na Facebooku Footballteam. Link do grupy zamieszczam w opisie filmu. No i tak, jesteśmy na grupie Footballteam Piłkarska Gra Online i tutaj też możemy ogłosić siebie, albo możemy właśnie ogłosić, że szukamy kogoś do klubu. Tylko zanim zaczniecie tutaj pisać, że szukam klubu, mam sto czterdziesty trzeci overall, to po prostu przeczytajcie tutaj informacje odnośnie grupy, że posty typu szukam klubu priv to za mało. Jeśli już musicie stworzyć nowy post, postarajcie się napisać coś o sobie, swoim doświadczeniu w grze, jeśli takie posiadacie. Przeczytajcie najpierw regulamin, a potem dopiero wstawiajcie jakiś post. I tutaj naprawdę warto napisać coś więcej od siebie niż tylko to, jaki mamy overall. Stworzyć jakąś ładną, przejrzystą autoprezentację, tak żeby ktoś nie musiał sugerować się tylko overallem, tylko mógł spojrzeć na to z perspektywy, że okej, jesteś takim i takim graczem, jesteś taki tak aktywny i to wniesiesz do zespołu i dlatego cię weźmiemy, mimo tego, że masz overall o pięć niższy niż oczekiwaliśmy. No i to jest ten drugi sposób na znalezienie klubu, grupa na fejsie. Kolejny sposób na znalezienie klubu dla siebie zaczyna się od określenia, na jaką ligę się nadajemy. Jeżeli stwierdzimy, że nasze umiejętności i nasz overall, e, na przykład pasują do drugiej ligi, no to wchodzimy sobie w rozgrywki, wybieramy jakąś drugą ligę, weźmy na przykład angielską, drugą A, no i szukamy sobie zespołów, w których chcielibyśmy zagrać. Jeżeli wchodzimy w jakiś klub i widzimy, że on ma mniej zawodników, e, niż limit, to znaczy, że może kogoś szukają. Jeżeli na dwadzieścia osób jakiś klub ma piętnastu, no to być może właśnie szukają ciebie. No i sprawdzamy, czy w tym klubie mielibyśmy szansę na skład albo chociażby na ławkę. Jeżeli tak, to warto napisać jakąś ciekawą wiadomość do właściciela albo do asystenta, bo być może szukali właśnie takiego gracza jak ty.
No i tak, a teraz jaki klub i dlaczego warto wybrać? Jeżeli macie okazję grać w klubie, który jest w pierwszej lidze, to naprawdę warto, ponieważ co każdy mecz będziemy dostawać nagrody. Wiem, że fajnie mieć sto osiemdziesiąty overall i grać w czwartej lidze i zdobywać kilka bramek na mecz, ale jednak trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będziemy grali w klubie, który jest w pierwszej lidze, nawet jeżeli będziemy grali na ławce rezerwowych, jeżeli praktycznie nie będziemy w ogóle wchodzić, to będziemy co mecz otrzymywać nagrody. I to jest właśnie powód, dlaczego warto szukać klubu w pierwszej lidze. Ponadto warto szukać klubu, który ma rozbudowane na maksa boisko treningowe, no bo boisko zwiększa możliwości treningu klubowego dla zawodników. Czyli po prostu im bardziej jest rozbudowane boisko treningowe w klubie, tym więcej będziesz otrzymywał umiejętności podczas treningu klubowego. Jeżeli już jesteśmy przy treningu klubowym, to teraz warto, żeby znaleźć sobie klub, w którym gracze są aktywni, w którym gracze aktywnie biorą udział w treningu klubowym. Dlaczego? Im więcej graczy z drużyny będzie brało udział w treningu klubowym, to będziesz otrzymywał więcej umiejętności. Z tego też powodu warto znaleźć klub, w którym gracze codziennie biorą udział w grze, a nie, że widzi się ich tylko raz na tydzień czy raz na miesiąc. No i to tyle, jeżeli chodzi o szukanie klubu. Jeżeli się podobało, zachęcam do ocenienia filmu i subskrypcji kanału Footballteam. Widzimy się w kolejnym poradniku, no i widzimy się w grze. Do zobaczenia!